Ja, Mateusz. Jakie jeziorko piękne.
Dzień dobry, 24 kwiecień. Nowa okolica jak dla nas. Punkt startowy przy Walchensee. Idziemy szlakiem w kierunku góry Simetsberg. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, jak nie, to się poprawię albo napiszę dokładnie. No ale tak mieliśmy tylko jeden znak. Nie wiem, <laughs> czy to jest 100% ten szlak. Prawdopodobnie tak. I będziemy szli po prostu ku górze. Mam nadzieję, że potem będą jakieś tabliczki. No poranek piękny, już dzisiaj bez kurtki. Od samego parkingu. Przyjeżdżaliśmy koło jeziora Walchensee. Niesamowite, karaibskie, <laughs> bawarskie jezioro. Taką ma nazwę. I tyle. Startujemy, zobaczymy, co tam dalej będzie, jakie widoki i co nas czeka dalej. Tutaj w trasie dla odmiany tabliczki zielone. Simetsberg, tak nazywa nasz cel, do którego zmierzamy. I tam prościutko. Także mamy pierwszą tabliczkę, która pokazuje szacowany czas dojścia. O kurde, na górę. I teraz w prawo i idziemy dalej. Godzinę przeszliśmy. 47 minut. No i stąd jest 2 godziny. Czyli 3 godziny około. Ale chyba tak mniej więcej było na Outdoor Active. Okulary mocy, ale będzie teraz szła szybko.
Właśnie.
Chyba jej nie dogonię. I mamy pierwsze chytę na trasie, które jest niestety zamknięte. Traci na tym lokalny biznes, gospodarka i tak łańcuszek po łańcuszku. A dlaczego zamknięte? Z wiadomych wszystkim przyczyn.
No, Mateusz odłączył się od grupy. Powiem wam tylko jedno. Kto drogi skraca, ten na noc do domu nie wraca. Ma szczęście, że mnie znalazł.
My już na szczycie. Zeszło się 2 godziny 45 minut. I tyle, no. Piękne widoki z góry. Chyba jeden z lepszych punktów widokowych na Walchensee, bo stąd wygląda naprawdę świetnie. Ale w sumie co ja tam będę mówił, pokażę to lepiej z lotu ptaka, <laughs> bo te widoki lepiej wyrażą to, co tutaj można zobaczyć. A więc zapraszam do góry.
Other boys try to get under my covers. Don't they know they can never steal your thunder? So I take the long way home. I've been lost in the rain while you're far away. Ocean away. I know I'll be okay. 'Cause I've seen you three. Yeah, I know who you are. When you're wild in my arms. You know you belong to me. When you're wild in my arms. Memories of us sipping on that white wine, shooting stars on.
I tak, mam nadzieję, że dron wyraził te parę zdań o widokach, które chciałem powiedzieć, a nie mogłem. I pokazał całe piękno widoku z tej góry, z wierzchołka. Całą tą panoramę i widoki, jakie nas oplatają, będąc na wierzchołku. I tyle, no my schodzimy już. Ja nie będę zanudzał. Schodzimy do dołu, mamy 2 godziny jakieś. Widoki są naprawdę piękne. No i tak schodząc, to czasami sobie myślę, który widok był najlepszy, jak chodzi się po tych górach dosyć regularnie. Czy jest to góra 1500, czy jest 2000, czy 2,5, czy 3. Każda daje piękne widoki, każda ma co innego do przekazania. Ogólnie ciężko wybrać tą najlepszą i tą, która była <laughs> z której były najlepsze widoki. Można wybrać tą, która dała najbardziej w kość podczas wchodzenia, ale no z widokami no to ciężka rozkmina. Także z tym pięknym widokiem kończę to przedstawienie. Do następnego.